Jeśli czujesz zmęczenie bez wyraźnego powodu, ten film może uratować twoje zdrowie psychiczne. Ktoś wysysa z ciebie energię, a co najgorsze, robi to z uśmiechem. Ufasz, otwierasz się, a gdy wierzysz, że jesteś rozumiany i przyjmowany z ciepłem, w rzeczywistości powoli rozpadasz się od środka. To nie jest krzyk, to nie jest przemoc fizyczna, to cisza, komplement, który osłabia, dotyk, który manipuluje. Jeśli kiedykolwiek czułeś niepokój bez powodu w obecności jakiejś osoby, zostań. W ciągu najbliższych sekund odkryję przed tobą pięć tajemnych znaków ludzkich demonów. Piąty z nich przyprawi cię o dreszcze. Nikt o nim nie mówi. Napisz w komentarzu: czułem to, jeśli kiedykolwiek byłeś obok kogoś, kto cię wyczerpał samym swoim istnieniem. Ten film to o emocjonalnym uwolnieniu. O zrozumieniu, że to, co uważałeś za miłość, zawsze było kontrolą. Obejrzyj do końca, bo prawda cię uwolni. Niewidzialny wróg jest blisko. On nie przychodzi z krzykiem. Pojawia się spokojnie, z miłymi słowami, z dobrymi radami. Wchodzi w twoje życie jak wsparcie i stopniowo staje się niezastąpiony. Na początku wydaje się błogosławieństwem. Ktoś, kto cię rozumie, kto zawsze jest obok, ale z czasem niepostrzeżenie przestajesz ufać sobie. Zaczynasz pytać o pozwolenie, by coś czuć, konsultować każdy krok, wątpić w swoje własne emocje, a najciemniejsza część tego wszystkiego? Dziękujesz za to. Ludzkie demony nie mają rogów. Mają wyrachowaną empatię, gesty troski, za które później każą wysoką cenę. Doskonale wiedzą, jak zająć przestrzeń. Tak, że nie zauważasz, co w zamian ci zabierają. Żywią się twoją jasnością, piją twoją emocjonalną energię. Zostawiają cię coraz bardziej zmęczonym, zdezorientowanym, bezbronnym. Zaczynasz zapominać, kim byłeś, zanim się pojawili. A co najgorsze, myślisz, że to miłość, że to dojrzałość, że wreszcie znalazłeś kogoś, kto naprawdę się troszczy.
Ale w rzeczywistości dzieje się coś innego. Ciche porwanie twojej tożsamości. Rozpoznajesz ten wzorzec? Czy masz wrażenie, że ciągle musisz się tłumaczyć? Że potrzebujesz usprawiedliwiać wszystko, co czujesz, robisz, myślisz? Czy zauważyłeś, że przy tej osobie czujesz się mniejszy, nawet jeśli ona nie wypowiada żadnych raniących słów? To nie przypadek. To taktyka, emocjonalna kontrola przebrana za troskę. I jeśli myślisz, ale ta osoba tak bardzo mi pomaga, pomyśl jeszcze raz. Prawdziwa pomoc nie odbiera ci tożsamości, nie ucisza twojego głosu, nie sprawia, że czujesz się winny za to, kim jesteś. Problemem nie jest to, że cierpisz, lecz że nie wiesz, skąd pochodzi ten ból, że ufasz komuś, kto zadaje rany. To najbardziej niebezpieczny moment, gdy oprawca udaje schronienie, a ty oddajesz mu się z zamkniętymi oczami. Ale teraz coś w tobie się obudziło. Dotarłeś aż tutaj, bo jakaś część ciebie już rozpoznała ten schemat. W następnej części usłyszysz pierwszy konkretny znak. Zachowanie subtelne, niemal niezauważalne, a jednak niszczące. Kiedy to zrozumiesz, zaczniesz przeglądać swoje wspomnienia, tak jakbyś patrzył na nie po raz pierwszy. Znak numer jeden. Oni zniekształcają twoją rzeczywistość. Gaslighting. Zaczynasz zapominać. Drobne rzeczy, słowa, które padły, chwile, które się wydarzyły. Jesteś pewien, że pamiętasz dobrze, a ta osoba zaprzecza. Albo co gorsza, przekonuje cię, że było inaczej. Źle to zrozumiałeś. To wcale tak nie było. Znowu przesadzasz. Na początku myślisz, to tylko nieporozumienie, ale z czasem zaczynasz wątpić w siebie. Ta technika ma nazwę gaslighting. To subtelna, ale okrutna forma manipulacji psychicznej. Nie zaczyna się od krzyków, lecz od wątpliwości, od poprawek, od tego łagodnego głosu, który mówi: źle to pamiętasz. Oni tworzą równoległą wersję rzeczywistości. Świat, w którym zawsze mają rację, a ty jesteś tylko zbyt emocjonalny, zbyt wrażliwy, zbyt zagubiony.
I w końcu w to wierzysz, bo jesteś zmęczony, bo chcesz spokoju, bo myślisz, że to z tobą jest problem, ale prawda jest inna. Oni cię rozprogramowują. Gaslighting to najgroźniejsza broń emocjonalnych manipulatorów. Nie potrzebuje krzyku. Wystarczy cierpliwość. Powtarzają, poprawiają, zaprzeczają, aż twoja pamięć zaczyna się rozmywać, aż przestajesz wiedzieć, czy to, co czułeś, było prawdziwe. Czy zdarzyło ci się przepraszać, nie wiedząc nawet za co? Czy bałeś się opowiedzieć coś, bo pomyślałeś, znowu wyjdę na wariata? Czy słyszałeś tyle razy, zawsze robisz z igły widły, że w końcu przestałeś mówić w ogóle? To właśnie gaslighting w akcji. A kiedy zaczynasz wątpić w swój własny umysł, stajesz się łatwy do kontrolowania. Dlatego to pierwszy znak, bo niszczy twoją wewnętrzną busolę, a bez niej gubisz się. Najbardziej okrutne w tym wszystkim, oni robią to z cierpliwością i łagodnością, z tym spojrzeniem, które zdaje się mówić, ja tylko chcę ci pomóc. Ale pomoc nigdy nie nadchodzi. Tylko cisza, tylko pustka, tylko strach, by znów myśleć samodzielnie. Znak numer dwa i trzy. Toksyczna empatia plus niewidzialna kradzież twojej energii. Oni doskonale wiedzą, co powiedzieć. Kiedy upadasz, są obok. Kiedy płaczesz, dają ci ramię. Ale coś jest nie tak. Czujesz ulgę i jednocześnie dziwny ciężar. To właśnie drugi znak. Fałszywa empatia. Oni cię nie słuchają, żeby zrozumieć. Słuchają, żeby cię rozgryźć. Zbierają informacje o twoich ranach, dwóch słabościach, dwóch wrażliwych punktach, a potem używają tego przeciwko tobie. Oni nie słuchają, żeby cię zrozumieć. Słuchają, żeby utrzymać cię w słabości. I to jest najbardziej okrutne. Sprawiają, że wierzysz, iż tylko oni cię rozumieją. Budują wokół ciebie bańkę, w której tylko oni są bezpieczni, a wszyscy inni zagrożeniem. Zaczynasz się izolować. Zależysz. Słuchasz. Fałszywa empatia.
Tego rodzaju empatia nie leczy, ona wiąże. Trzyma cię blisko, słodko, delikatnie, ale ciasno. I czujesz wdzięczność. Wdzięczność, że ktoś jest tak cierpliwy, że potrafi znosić twoje emocje, twoje lęki, twoje łzy. Ale w rzeczywistości dzieje się coś odwrotnego. Ta cierpliwość to krzywe lustro. Pokazuje cię jako słabego, zniszczonego, kogoś, kto nie przetrwa bez nich. Znak numer trzy. Emocjonalny wampir. Zauważyłeś, że po rozmowie z tą osobą czujesz się pusty, zmęczony, bez sił, bez chęci do życia. To nie przypadek. Oni to robią, świadomie lub nie, żywią się twoim bólem. Za każdym razem, gdy się otwierasz, oni to wchłaniają. Nie po to, żeby ci ulżyć, lecz żeby zachować kontrolę. Każde twoje zwierzenie sprawia, że stajesz się mniejszy, a oni większy. Uczą cię emocjonalnej zależności od swojej obecności. A gdy próbujesz się odsunąć, pojawia się panika, strach przed samotnością, wina. Masz wrażenie, że coś jesteś im winien, ale to, co naprawdę ci zabrali, to twoja emocjonalna wolność. Krok po kroku, pod maską troski. Jeśli rozpoznajesz te dwa znaki, już jesteś w ich sieci. Ale jeszcze nie jest za późno. Kolejny znak ujawnia sam mechanizm przemocy. Ukrytą przyjemność z twojego cierpienia. A kiedy to zobaczysz, nigdy więcej nie spojrzysz na tę osobę tak samo. Znak numer cztery. Oni karmią się twoim cierpieniem. Czy kiedykolwiek płakałeś przy kimś i miałeś wrażenie, że zamiast współczucia ta osoba nagle zrobiła się spokojniejsza, prawie zadowolona? Może cię nawet przytuliła, powiedziała: jestem tu dla ciebie. Ale w jej oczach było coś innego, zbyt uważnego, zbyt chłodnego, zbyt obecnego. To właśnie czwarty znak ludzkich demonów. Karmią się twoim bólem, nie zawsze świadomie. Niektórzy naprawdę wierzą, że pomagają, ale wzorzec jest zawsze ten sam. Im bardziej cierpisz, tym bardziej oni czują się żywi. Nie chcą, żebyś wyzdrowiał. Chcą, żebyś zależał.
Bo twój ból daje im władzę. Stają się zbawcami, mądrymi, tymi, którzy jako jedyni potrafią cię znieść. To uruchamia coś mrocznego, cichą przyjemność z patrzenia, jak toniesz, podczas gdy oni pozostają silni. Perwersyjny spokój, gdy jesteś słaby, a oni kontrolują sytuację. Zauważyłeś, że takie osoby nigdy nie cieszą się z twoich sukcesów, że zmieniają temat, gdy jesteś szczęśliwy, że blask w ich oczach gaśnie, gdy tobie się układa, a kiedy coś idzie źle, ten blask wraca, bo teraz znów ich potrzebujesz. Wracasz na miejsce, gdzie to oni decydują. I znów słuchasz. Ale to nie jest miłość, to nie jest przyjaźń, to emocjonalne uzależnienie. Stajesz się paliwem dla kogoś, kto potrafi czuć się ważny tylko wtedy, gdy ktoś obok niego rozpada się na kawałki. Kiedy cierpisz, oni czują się potrzebni. Kiedy zaczynasz wątpić w siebie, oni czują się pewni. To jest serce tej gry i zrozumienie tego boli, bo może ta osoba to ktoś, kogo naprawdę kochasz. Ale musisz zadać sobie jedno pytanie. Czy to naprawdę miłość? Czy tylko nauczyłeś się mylić kontrolę z troską? Został jeszcze jeden znak. Najcichszy, najgroźniejszy. Taki, który sprawia, że stajesz się własnym wrogiem. A ci, którzy go noszą, potrzebują lat, by się uwolnić. Znak numer pięć. Technika lustra. Kiedy stajesz się złoczyńcą własnej historii. To ostatnia pułapka. Najcichsza, najokrutniejsza, najskuteczniejsza. Po tym, jak zniekształcą twoją rzeczywistość, udają empatię, karmią się twoim bólem i wysysają twoje emocje. Odwracają lustro i nagle to ty jesteś problemem. To moment, w którym wina zmienia właściciela, ale ty tego nie zauważasz. Zaczynasz się zastanawiać. Może naprawdę jestem trudny? Może oczekuję za dużo? Może to ja jestem toksyczny? I wtedy, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, Oni stają się ofiarą. Byłeś zmęczony i raz wybuchłeś? Usłyszysz. Widzisz? Wiedziałem, że taki jesteś. Próbowałeś się odsunąć? Zostawiłeś mnie, kiedy najbardziej cię potrzebowałem. Próbowałeś postawić granice. Jesteś agresywny. I tak, krok po kroku, zaczynasz przepraszać za to, że próbujesz chronić siebie. Odwrócone emocje. Technika lustra jest diabelnie skuteczna, bo odwraca całą dynamikę emocjonalną. Zaczynasz widzieć w sobie ich cechy, ich chłód, ich manipulacje, ich ego. I wpadasz w spiralę winy, żalu i uległości. Oni już nie muszą cię kontrolować. Robisz to sam. Cenzurujesz się. Sabotujesz. Karzesz siebie. I w tym miejscu wielu ludzi gubi się na lata, bo wierzą, że to, co czują, jest słuszne, że na to zasługują. Ale posłuchaj uważnie. Nie zasługujesz na ciężar, który ktoś inny zrzucił na ciebie. Ta rana nie jest twoja, to tylko odbicie, zniekształcenie wszczepione w twój umysł po to, byś nigdy nie zapytał, kto naprawdę trzyma ster. Ale teraz zobaczyłeś, zrozumiałeś i już nie możesz udawać, że nie wiesz. Pytanie nie brzmi już, czy przesadzam? Teraz pytanie jest inne. Ile lat swojego życia straciłeś, nie widząc tego wcześniej? Od tej chwili wszystko się zmienia. Już wiesz, co się dzieje, ale samo wiedzieć to za mało. Teraz nadszedł czas, żeby działać. Przerwać ten cykl, odzyskać swoją energię, swoją niezależność, swoje myśli. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś gotowy na najtrudniejszy krok – odejść, nie niszcząc siebie po drodze. Bo kiedy już przejrzysz na oczy, nigdy nie będziesz taki sam. Jeśli coś w tym filmie poruszyło cię głęboko, to dlatego, że część ciebie już wiedziała. Potrzebowałeś tylko słów, nazwy, jasności. A teraz, gdy ją masz, nie ma już odwrotu.
Zaczynasz przypominać sobie rozmowy, sytuacje, cisze, które kiedyś wydawały się normalne, a dziś krzyczą. Może to zabolało, może czujesz złość, zamęt, a może nawet poczucie winy. To normalne, bo przebudzenie boli, ale spanie dalej boli o wiele bardziej. Nie jesteś w tym sam. Ten kanał istnieje dlatego, że tysiące ludzi w Polsce przechodzą przez to samo. A kiedy jedna osoba się budzi, rozświetla drogę innym. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, napisz w komentarzu tylko jedno słowo. Obudziłem się. Może wydaje się to drobiazgiem, ale to sygnał dla ciebie i dla kogoś, kto właśnie to przeczyta. A jeśli masz siłę, podziel się swoją historią. To miejsce jest bezpieczne, prawdziwe, twoje. Kliknij lubię to. Nie dla ego, dla algorytmu, bo tylko wtedy ten film trafi do kogoś, kto teraz najbardziej go potrzebuje. Jeśli wyjdziesz bez reakcji, być może ta wiadomość nigdy nie dotrze do kogoś, kto właśnie przeżywa to, co ty kiedyś. Uwaga! Następny film będzie o najtrudniejszym punkcie tej relacji. Dlaczego wciąż tęsknisz za kimś, kto cię zniszczył? To temat, który łamie schematy i uwalnia cię od powtarzania tego samego bólu z kimś innym. Ale uważaj, algorytm pokaże ci ten film tylko wtedy, jeśli klikniesz subskrybuj i włączysz dzwonek. Jeśli to przegapisz, możesz czekać miesiące, zanim ten temat wróci. To naprawdę pilne, bo ten, kto kontroluje twój umysł, kontroluje twoje życie. A dziś odzyskałeś jego część. Zostało jeszcze trochę. Do zobaczenia w następnym filmie. Jesteś silniejszy niż myślisz i nikt już nigdy nie sprawi, że zwątpisz w swoje własne światło.